Siemaneczko panie i panowie, to też nie żadne lokowanie produktów, po prostu kupiłem to urządzenie, żeby sprawdzić, jak to działa i sobie to przetestujemy i na tej szybce, która tu jest dla testów, no i na prawdziwym samochodzie, albo na prawdziwej szybie samochodowej. E, to tak, ładnie wygląda. Na taśmę można sobie przykleić w samochodzie w jakimś takim dostępnym miejscu, bo przeważnie wykorzystuje się to, gdy no jest poważny wypadek i wpadniemy do wody i nie możemy szyb otworzyć, bo na przykład akumulator odetnie nam prąd. A o tym też sobie jeszcze porozmawiamy odnośnie tego akumulatora i braku prądu do otwarcia szyby. A niekiedy drzwi nie można otworzyć bez bardzo już duże ciśnienie przez to, więc najpierw co sobie zrobimy tak. Mamy tu szybkę, ona jest w całości. I zobaczymy. Podłożę pod spodem to maska. Zobaczymy, czy to zadziała. No zadziałało ładnie. Nawet bez jakiejś, bez jakiejś siły. No dobra. To też było hartowane. Zrobił się maczek. No okej. To zadziałało. Więc za chwilę sobie przejdziemy do testu na prawdziwej szybie samochodowej. No ja się wbiłem tą kolczastą różę nogą. Kur. Mm. Ładne ryski poszły. Dobra. Muszę się tu dostać do tego autka. Jest właśnie w takich krzaczkach tutaj. <laughs> Mamy szybę. O, przyciemniana jest nawet, czyli utrudnienie. Dobra, sprawdzimy. Ładnie to widać. Ładnie widać. Najpierw tak, nie? Zobaczcie, żeby nie było jakiejś... Trzyma się, nie? Mocno. Sprawdzimy na środku. To bardzo łatwo, bardzo łatwo naprawdę można dziurkę zrobić i się przeciąć. E, tu też mi w palca poszło. Nie, nie, nie spodziewałem się, aż, że aż tak łatwo. Nawet nie poczułem tego, tego strzału, żeby móc się zablokować. Działa na pewno. Mam tutaj powbijane parę szkiełek. Ale dobra, nie będę pokazywał dalej tego, bo może YouTube nie lubić krwi. Ale jest i można już z tym sobie poradzić i wyjść z samochodu, gdyby istniała taka potrzeba. I a propos, dlaczego trzeba martwić się i kupować takie ustrojstwo?
O tym za chwileczkę. Dobra, jestem. <laughs> Musiałem sobie palce owinąć oczywiście, bo to amatorszczyzna poszła w warunkach polowych i jest jak jest. No ale co, co tu, co się nie robi dla was, widzowie. Wymyśliliśmy sobie tutaj elektryczne podnoszenie szyb, przód, tył, wszystko. Nie, dwudziesty pierwszy wiek, mamy, wszystko musi ładnie wyglądać, elegancko. Ale, no właśnie. Pamiętacie nasze poczciwe maluszki? Albo obojętnie który samochód, który miał roleczkę. I w czym problem? Jest roleczka, nie potrzebujemy żadnej elektryki, żeby odkluczy, otworzyć szybę. Tylko po prostu kręcimy. Łatwiej nam to przyjdzie otworzyć w ten sposób szybę, niż szukać jakiegoś ustrojstwa do wybicia szyby, jeżeli możemy otworzyć, a w panice możemy nawet tego nie poszukać, to może gdzieś się odkleić, gdzieś się zapodziać w samochodzie i będziemy tylko naliczyć na ten młoteczek, który może nam się zagubić pod siedzeniem samochodu, może wylądować po drugiej stronie naszego samochodu, jeżeli dojdzie do wypadku, nie wiadomo jaki to wypadek, co się dzieje. I też dlatego mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy elektryczne szyby, ale dlaczego ktoś nie wymyślił albo nie zostawił pięknej rolki gdzieś po prostu z boczku, żeby sobie była. Lub mechanizm zwalniania blokady, mechanizmu odpowiedzialnego za trzymanie tej szyby. Pociągamy, duszamy guziczek lub pociągamy za tą linkę i szyba nam sama spada po ponownym zabezpieczeniu. Może nadal działać, służyć, jeżeli przy takim wypadku i tak to by nie miało sensu, ale gdyby mówię, gdyby ktoś chciał spróbować, odbezpieczamy, szyba spadnie, podniesiemy szybę elektrycznie, zabezpieczymy i to działa na przykład z powrotem, nie? Dlaczego? Dla pieniędzy pewnie, bo za mało osób ginie topiąc się we własnym samochodzie. Ale ogólnie na świecie ginie ponad milion ludzi w wypadkach, a z tego nie wiem na przykład ile poprzez utonięcie, utonięcie, ale już jak wymyślili takie młoteczki do wybijania szyby, takie młoteczki bezpieczeństwa, takie, które <laughs> przed chwilą wam pokazałem, co na demonstracji przeciąłem sobie palce, które musiałem okleić. <laughs> No. I świetna sprawa, stare rozwiązanie, ale że nie wymyślili nic na poczet dwudziestego pierwszego wieku, żadnego zwalniania, żadnego, żadnej pomocniczej linki, no to też jestem trochę w szoku, a wy co o tym myślicie? Hm. Dobra. Na dzisiaj z maluszka <laughs> was pożegnam, zdrówka życzę. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy dobre rozwiązanie z tym patentem. No i myślę do następnego i trzymajcie się. Na razie, cześć.